W Światowym Dniu Zwierząt postanowiliśmy zorganizować marsz w ich intencji. Chciałabym w ogóle, żeby to był marsz też skierowany przeciwko bezdomnych kotów, które są traktowane w mieście strasznie. One nie jadą do żadnego schroniska, one są wypuszczane na pa- parki, cmentarze, działki i po prostu mają sobie radzić. Te koty są udomowione, to nie są dzikie koty, tylko to są koty, które miały człowieka, nie potrafią polować, nie, po, nie znają realnych zagrożeń i po prostu giną, marzną, chorują i nikt o nich, i nikt o nie nie walczy. Walczymy o to, żeby te zwierzęta zostały zauważone, żeby przestały być anonimowe, żeby wszystkie koty w Zgierzu były znakowane mikrochipem. Nie może być tak, że zwierzę trafia na leczenie do kliniki doktora Szulca, że zwierzę trafia na kastrację do kliniki doktora Szulca i nie jest oznakowane. Ono nie może być anonimowe. My chcemy znać jego historię, bo to są nasze podatki i to jest żywe stworzenie. Chcemy, żeby pan prezydent pochylił się nad petycją, która została zredagowana, którą będą podpisywali mieszkańcy Zgierza i żeby znalazł rozwiązanie i przekazał wreszcie schronisku Medor użytkowany od dwudziestu dwóch lat teren.
Szanowni Państwo, odnosząc się niejako do całej petycji, formy związanej z ostatnią komunikacją, bym powiedział ożywszym działaniem znowu Fundacji Medor przed okresem wyborczym, w okresie przedwyborczym, jak i w trakcie samej kampanii wyborczej, mam takie przekonanie, że następuje pewnego rodzaju déjà vu. Ten cykl związany z realizacją działań przez fundację powtarza się bez mała co wybory. Mówimy o kwestii porządkowania terenu, o opiece nad bezdomnymi zwierzętami, opiece nad wolno żyjącymi kotami, pewnych czynnościach, których nikt Medorowi nie zarzuca, bynajmniej ja, z punktu widzenia podejmowania przez nich statutowych działań fundacji. Z naszej strony jest tylko dobra wola ku temu, aby temat związany z nieruchomością przy ulicy Uroczej został w końcu wyprostowany.
Jak Państwo sięgniecie do historii wydarzeń związanych z tym konkretnym terenem, mają swone, swój on, swoją kontynuację od momentu, kiedy podpisana była na lat dziesięć umowa dzierżawy tego terenu, w trakcie której okazało się, że bez zgody miasta pobudowane zostały chociażby wiaty dla opieki nad zwierzętami, do których Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego w dwa tysiące szesnastym roku skierował odpowiednie działania, wydając decyzję o nakazie rozbiórki. To zainicjowało, myślę, pewien proces, który dzisiejszy efekt pokazuje, z jaką niekompetencją z zakresu reprezentacji ciała statutowego zarządu fundacji mamy do czynienia. Rok dwa tysiące osiemnasty to czas Kaziuka Zgierskiego, okresu przedwyborczego, w którym nagle ożywcze działanie w związku z ustaniem w roku poprzednim umowy wieloletniej dzierżawy się zainicjował. Wtedy też fundacja przypomniała sobie, że nie złożyła wniosku o wydłużenie tej umowy, co było warunkiem niezbędnym, aby można było mówić o dalszych działaniach i pewnie otwartości ze strony władz miasta na podjęcie tych konkretnych działań, a w szczególności mojej osoby, bo miałem ten zaszczyt pełnić urząd prezydenta miasta Zgierza. Natomiast w sytuacji, w której nie doszło do spełnienia tych obietnic i złożenia stosownego wniosku, nie można było mówić o wydłużeniu umowy, ponieważ umowa zwyczajnie w świecie ustała. Podejmowane były liczne działania, a przede wszystkim skierowany został przeze mnie wniosek o spotkanie, którego efekt miał przynieść porządkowanie sfery związanej z naturą taką formalną tego terenu. Przez półtora roku, od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, możemy mówić, tak jak zresztą jak podawałem na swoim profilu społecznościowym, publicznym profilu prezydenta miasta Zgierza, z pewną niemocą w zakresie działań, braku kontaktów i chęci podjęcia czynności związanej z zawarciem umowy użyczenia tego terenu dla porządkowania sfery formalnej, a więc tych, legalizowania tych samowól, które powstały w poprzednich latach, aby mogła fundacja sprawnie na tym obszarze działać, aby też władze miasta, Rada Miasta na skutek wniosku złożonego przez prezydenta, czy też komisje merytoryczne podejmować stosowne decyzje o wyrażeniu zgody na dalsze czynności związane z wykorzystywaniem i dzierżawą tego terenu.
Dzisiaj jest Światowy Dzień Bezdomnych Zwierząt. To jest taka gorzka data w Polsce, dlatego że bezdomność w Polsce nie maleje, a wprost przeciwnie wzrasta. O około trzydzieści procent. Wzrastają również finanse, czyli wydatkujemy coraz więcej pieniędzy, a pomagamy coraz mniejszej ilości zwierząt. I dzieje się, proszę Państwa, dlatego źle. Tu trzeba wszystko zmienić. Nie może być tak, że za ogromne pieniądze nie realizuje się zadań, a te pieniądze się rozpływają.
Dzisiaj znowu chce się podejmować czynności, jak to władza miasta, prezydent sam, jest przeciwko zwierzętom, przedstawiając różnego rodzaju okoliczności, że nie pomagamy tym zwierzętom, nie realizujemy swoich obowiązków prawnych, wręcz przeciwnie. O tym też mowa w tym konkretnym wpisie na mojej stronie publicznej, gdzie odnosimy się do tego, w jaki sposób w zakresie bezdomnych zwierząt, opieki nad wolno żyjącymi kotami, wykonujemy wszystkie prawa i obowiązki, chcąc ze swojej strony realizować obowiązki prawne, również zawierając w tym zakresie zgodnie z przepisami właściwe umowy zawarte w trybie postępowań przetargowych i wyłanianych wykonawców, chociażby w zakresie opieki schroniskowej.
Ja podam taki przykład. W dwa tysiące trzynastym roku ze Zgierza do schroniska pojechało dwieście czternaście psów za dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. W dwa tysiące siedemnastym dwieście sześćdziesiąt dwa psy za trzysta trzydzieści siedem tysięcy złotych. Natomiast w tym roku ma pojechać do schroniska w Jasionce. Miejsca ma być przygotowane na siedem psów miesięcznie, aż, czyli siedem razy dwanaście. Zakładamy, że tyle psów pojedzie, więc osiemdziesiąt cztery za kwotę ponad milion złotych. Milion, o ile dobrze pamiętam, sto sześćdziesiąt. To są, to jest niebotyczna kwota. W dniu trzynastego marca zwróciłam się do pana prezydenta z wnioskiem o przekazanie terenu, który fundacja użytkuje od dwudziestu dwóch lat na mocy ustawy, artykułu, na mocy artykułu sto siedemdziesiątego drugiego paragraf pierwszy Kodeksu Cywilnego jako samoistny posiadacz. My ten teren dostaliśmy w użytkowanie na urządzenie przytuliska dla bezdomnych zwierząt. W postanowieniu stron było napisane, że mamy je urządzać przez pięć lat i wtedy zaczną przyjeżdżać zwierzęta z terenu miasta Zgierza. One bardzo krótko przyjeżdżały, bo się okazało, że tych zwierząt jest bardzo, bardzo dużo. Że nie jest sześć, tak jak była podpisana umowa ze schroniskiem w Pabianicach, ale jest dwadzieścia sześć, proszę Państwa. Bywały dni, że jednego dnia przyjeżdżało pięć. I to są dużo większe pieniądze, więc e, wtedy stwierdzono, że to są za duże pieniądze i lepiej, żeby te psy były na ulicach. To znaczy lepiej, żeby je brała Fundacja Medor e, za darmo, niż miasto ma za te zwierzęta płacić. Pan prezydent, pomimo tego, że do dzisiaj powinien nam odpowiedzieć, bo to jest czternaście dni ustawowe na odpowiedź na ten wniosek, nie odpowiedział. Ale za to wczoraj na swoim Facebooku prezydenta miasta Zgierza zamieścił, no taki bym powiedziała, bardzo brzydki post, że właściwie miasto wszystko robi, a Fundacja Medor niczego nie robi. Fundacja Medor co może, to robi. Przede wszystkim skupia się na pomocy zwierzętom, bierze wszystkie bezdomne koty z terenu miasta Zgierza. A pan prezydent, zamieszczając ten wpis, to niestety, ale strzelił sobie sam w kolano.
Panie prezydencie, jeśli jest pan w Zgierzu dwanaście lat i przez dwanaście lat nie znalazł pan ani czasu, ani chęci na pomoc Fundacji MEDOR, na rozwiązanie tego problemu, na pochylenie się, tylko wydaje pan ogromne pieniądze, bo przez ostatnią kadencję jest to prawie pięć milionów na fasadowe działania, to to jest coś nie tak. Nad tym się trzeba zastanowić. Zastanówmy się wspólnie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego pan takie pieniądze wydaje, dlaczego ta bezdomność się nie zmniejsza. Chciałam powiedzieć, że na rzecz zwierząt działam czterdzieści lat. To jest kserokopia oczywiście, ale taką decyzję na działanie ówczesnego koła terenowego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce w Zgierzu wydał ówczesny prezydent w marcu czterdzieści lat temu, proszę Państwa. Pan prezydent miał wtedy cztery lata. On mnie nie zna. On nie wie, co ja robię, ile ja robię, od kiedy ja robię, e, jaka to jest praca, jaki to jest czas, jakie to są pieniądze i kosztem czego ja to robię. Panie prezydencie, jak pan mógł, jak pan mógł nam wystawić czynsz w wysokości dwadzieścia tysięcy rocznie? Zapomniał pan, że to jest organizacja pozarządowa, że to jest najstarsza organizacja pozarządowa w Zgierzu.
Fundacja działa na tym terenie w sposób nielegalny, a mianowicie nie ma tytułu prawnego, jest tak zwanym bezumownym użytkownikiem tego terenu, ponosząc z tego tytułu zgodnie z uchwałą Rady Miasta odpowiednie koszty, również według stawek przewidzianych dla organizacji pozarządowych. Dzisiaj sytuacja jest diametralnie odmienna, ponieważ jako właściciel tych terenów złożyliśmy oczywiście, i tu potwierdzam, pozew o wydanie nieruchomości, ponieważ minęły wszystkie terminy związane z dopełnieniem jakichkolwiek formalności. Znowu pani Andrzejewska jako prezes fundacji przedstawia swoje wnioski skierowane o to, żeby ten teren został przekazany. Mogę powiedzieć, dzisiaj jesteśmy zupełnie na innym etapie i będą o tym rozstrzygały oczywiście określone instytucje czy organy.
Tak się nie robi. Mnie, Zgierzance, nie robi się tak zwierzętom i nie robi się tak mieszkańcom, bo y, my wydajemy bardzo dużo zwierząt mieszkańcom Zgierza. I wie pan co? Oni do Jasionki nie pojadą. Oni przyjdą tu, do schroniska MEDOR, a my, Zgierzanie, będziemy Za pobyt ich w tej jasionce bez końca płacić. Także niech się pan zreflektuje i ja czekam na pańskie propozycje.
Nie pozostajemy bez chęci udzielenia wsparcia, natomiast ta wola i chęć realizacji działań nie jest po stronie miasta e, potrzebna, tylko, tylko i wyłącznie potrzebna ze strony działań fundacji. E, jeżeli mówimy o tym, że przez ostatnie kilka lat fundacja ze swojej strony nie robiła żadnych ruchów, a znowu sta-, stawiając na szali dobro zwierząt, próbuje przeinaczać całą rzeczywistość, możecie Państwo sobie sami odpowiedzieć, jak sytuacja faktycznie wygląda i w jakim kierunku to ma wszystko zmierzać. My ze swojej strony na pewno nie mamy nic sobie do zarzucenia, bo ta wola wypracowana jeszcze w osiemnastym roku, w dwa tysiące osiemnastym roku w kwietniu, pozostawała i pozostaje w gestii władz miasta i chęć udzielenia tego ogromnego wsparcia dla zwierzaków i całych działań fundacji.